Warszawa pogrążona w ciszy. Tysiące zniczy płonie przed domem pogrzebowym, a tłum ludzi w milczeniu oddaje hołd człowiekowi, który przez lata potrafił rozśmieszać, wzruszać i jednoczyć całą Polskę. Jacek Wójcik, aktor, komik, artysta, legenda sceny i ekranu, odszedł, pozostawiając po sobie pustkę, jakiej nikt się nie spodziewał. Jego śmierć stała się nie tylko tragedią, ale także symbolem, końcem pewnej epoki w polskiej kulturze. Bo Jacek nie był tylko aktorem. Dla milionów widzów był przyjacielem z telewizora, człowiekiem, który dawał nadzieję w czasach smutku i sprawiał, że świat wydawał się trochę lepszy. Dziś, gdy Polska żegna swojego ulubieńca, jedno pytanie nie daje spokoju. Kim naprawdę był Jacek Wójcik, ten, który sprawił, że cała Polska płacze? Urodzony w Warszawie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, dorastał w zwyczajnej rodzinie, ale od najmłodszych lat wyróżniał się niezwykłą charyzmą. Marzył o scenie, o tym, by mówić do ludzi i dawać im emocje. Gdy pojawił się po raz pierwszy na ekranie, natychmiast zdobył serca widzów. Jego naturalność, ciepło i błyskotliwy humor sprawiły, że stał się kimś więcej niż aktorem. Był częścią codzienności Polaków. Z każdym występem budował wizerunek człowieka autentycznego, bliskiego, jednego z nas. Ale im wyżej się wspinał, tym większe stawały się oczekiwania. Kamery, wywiady, życie w świetle reflektorów. To, co kiedyś było marzeniem, z czasem stało się ciężarem. Znajomi wspominają, że Jacek nigdy nie potrafił odciąć się od emocji. Przeżywał wszystko głęboko, sukcesy, porażki, krytykę. Gdy gasły światła sceny, często zostawał sam w garderobie, wpatrzony w lustro, jakby szukał w nim odpowiedzi na pytanie, czy to wszystko jeszcze ma sens. Dlatego wiadomość o jego śmierci spadła na wszystkich jak grom z jasnego nieba. W sobotni poranek, gdy media obiegła informacja o jego odejściu, kraj zamarł. Telefony przestały dzwonić, a portale społecznościowe zalała fala łez, wspomnień i niedowierzania. To niemożliwe, przecież on był zawsze pełen życia, pisali fani. W ciągu kilku godzin jego nazwisko stało się najczęściej wyszukiwanym w internecie. Pod teatrem, w którym występował przez wiele lat, powstało morze kwiatów. Na murach pojawiły się napisy: Dziękujemy za śmiech, którego nam dałeś i Polska nigdy o tobie nie zapomni. Ludzie, którzy nigdy go nie spotkali, przychodzili, by zapalić znicz, jakby żegnali kogoś bliskiego. Media nazwały to narodowym pożegnaniem człowieka, który był lustrem emocji całego kraju. Wstrząs był tak ogromny, że nawet najwięksi komentatorzy życia publicznego nie kryli wzruszenia. W programach telewizyjnych i radiowych słychać było drżące głosy prowadzących, a stacje telewizyjne przerywały emisję, by nadawać specjalne relacje z Warszawy. Polacy mówili jednym głosem.
Nie ma już Jacka, a razem z nim odeszła część naszego świata. Ale im więcej łez, tym więcej pytań. Wraz z żalem pojawiła się też potrzeba zrozumienia, co naprawdę doprowadziło do tragedii? Czy za uśmiechem, który przez lata rozjaśniał ekrany, krył się ból, którego nikt nie dostrzegł? Dlaczego człowiek, który dawał radość milionom, sam nie potrafił znaleźć spokoju? Jego śmierć stała się lustrem, w którym odbija się cała Polska. Kraj pełen emocji, wdzięczności, ale też wyrzutów sumienia. Jacek Wójcik, człowiek, który przez dekady uczył nas śmiać się z życia, dziś uczy nas, jak płakać z godnością. Bo czasem to, co najbardziej boli, nie dzieje się na scenie, lecz w sercu artysty, który grał rolę, jakiej nikt nie potrafił dostrzec. Urodzony w Warszawie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, dorastał w zwyczajnej rodzinie, w której nie było tradycji artystycznych. Ale od najmłodszych lat Jacek wyróżniał się czymś, co trudno było zdefiniować: niezwykłą energią, potrzebą tworzenia, pragnieniem, by świat o nim usłyszał. Już w szkole podstawowej występował w przedstawieniach amatorskich, a nauczyciele mówili o nim: on nie gra, on żyje na scenie. Zamiast marzyć o piłce nożnej czy motocyklu, marzył o światłach reflektorów. W wieku kilkunastu lat trafił do małego teatru młodzieżowego w Warszawie, gdzie po raz pierwszy poczuł, że to jego miejsce. Publiczność to moja rodzina, miał powiedzieć po jednym z występów. Jego kariera zaczęła się niepozornie. W latach dziewięćdziesiątych pojawił się w epizodycznych rolach w serialach telewizyjnych. Widzowie szybko zwrócili na niego uwagę. Miał w sobie coś, co sprawiało, że nawet krótka scena z jego udziałem zapadała w pamięć. Wkrótce przyszły większe propozycje, programy rozrywkowe, kabarety, a potem role, które uczyniły z niego jednego z najbardziej rozpoznawalnych aktorów swojego pokolenia. Publiczność pokochała go za naturalność i szczerość, a krytycy chwalili za lekkość i inteligentny humor. Był nazywany złotą twarzą polskiej telewizji, człowiekiem, który potrafił rozświetlić każdy ekran. Ale każdy sukces ma swoją cenę. W miarę jak Jacek stawał się coraz bardziej popularny, zaczynał odczuwać ciężar sławy. W rozmowach z przyjaciółmi powtarzał, że najtrudniejsze jest to, iż ludzie oczekują od niego, że zawsze będzie uśmiechnięty. Nie mogę być smutny, dla nich muszę być tym Jackiem, który żartuje, se mówił. Nikt wtedy nie przypuszczał, jak bardzo te słowa oddają jego wewnętrzne zmagania. Jego życie zawodowe było pełne blasku, ale prywatne, pełne cieni. Zawsze skromny, rzadko mówił o sobie, mówił, że aktorstwo to jego sens istnienia, że żyje dla publiczności. Chcę, żeby wychodzili z teatru z uśmiechem. Jeśli to się uda, to znaczy, że moje życie ma sens, powiedział w jednym z wywiadów, ale za kulisami coraz częściej zostawał sam.
Koledzy z branży wspominali, że był perfekcjonistą. Potrafił spędzać noce na nauce tekstów, dopracowywać gesty i intonacje. Niekiedy zapominał o jedzeniu, o odpoczynku. On nie znał słowa pauza. Grał nawet, gdy nikt nie patrzył, mówił jego przyjaciel. W ostatnich latach życia Jacek niemal całkowicie poświęcił się pracy. Miał plany na nowy projekt teatralny, mówił o książce, w której chciał podzielić się doświadczeniem aktora żyjącego między sceną a samotnością. Ale w jego oczach widać było zmęczenie. Przyjaciele wspominali, że coraz częściej powtarzał, że chciałby wreszcie odpocząć. Niektórzy uznali to za żart, inni za sygnał, że coś się dzieje. Najbardziej tajemniczym rozdziałem w jego życiu była miłość. Nigdy nie mówił o niej publicznie, ale krążyły plotki o kobiecie, która pojawiła się w jego życiu kilka lat przed śmiercią. Nikt nie zna jej nazwiska. Zgodnie z relacją bliskich była jego ciszą, jego równowagą, ale rozstali się nagle i bez słowa. Od tamtej pory Jacek się zmienił. Zniknęła lekkość, którą znała publiczność. Pojawiła się melancholia. W jednym z wywiadów zapytany o szczęście, odpowiedział: szczęście? To moment, który zawsze przychodzi za późno. W rzeczach osobistych aktora znaleziono po śmierci kilka listów. Wszystkie pisane ręcznie, adresowane do tej, której nie zapomnę. Ich treść nigdy nie została ujawniona, ale rodzina przyznała, że były to słowa pełne tęsknoty i żalu. Ostatnie miesiące jego życia były pełne niepokojących znaków. Coraz częściej odwoływał spotkania, nie pojawiał się na nagraniach, unikał ludzi. W jednym z ostatnich wywiadów, nagranym na kilka dni przed tragedią, powiedział zdanie, które dziś mrozi krew w żyłach. Przeżyłem już dwa życia. Trzeciego nie będzie. Wtedy wszyscy się zaśmiali, myśląc, że to żart. Dziś te słowa brzmią jak zapowiedź końca. Kiedy media ogłosiły jego śmierć, Polska zamarła. W ciągu kilku minut wiadomość obiegła cały kraj. Programy telewizyjne przerywały emisje, a portale społecznościowe zamieniły się w księgi kondolencyjne. W dniu pogrzebu przed cmentarzem Powązkowskim zebrały się tysiące ludzi. Było cicho. Niektórzy trzymali w dłoniach jego zdjęcie, inni świece, jeszcze inni łzy. W powietrzu unosiło się poczucie, że odchodzi nie tylko człowiek, ale symbol. Współpracownicy z teatru wspominali go jako człowieka o wielkim sercu. On nie grał dla siebie, grał dla ludzi, powiedziała jedna z aktorek. Inny dodał, jego odejście to jak zamknięcie sceny, na której dorastała cała Polska.
Po ceremonii żałobnej media ujawniły, że w jego mieszkaniu znaleziono notatnik. Na ostatniej stronie widniało jedno zdanie. Nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Policja nie ujawniła jego kontekstu, ale od tego momentu zaczęły się spekulacje. Czy był to list pożegnalny, zapowiedź, czy może fragment scenariusza, nad którym pracował? Fani zaczęli wierzyć, że to wiadomość, którą zostawił dla świata, symboliczne pożegnanie człowieka, który całe życie grał, ale w końcu chciał być sobą. Dziś jego imię wraca w rozmowach, we wspomnieniach, w programach telewizyjnych. Młodzi aktorzy cytują jego słowa, a szkoły teatralne organizują wieczory pamięci. Na cmentarzu wciąż płoną znicze, a pod tabliczką z jego nazwiskiem ktoś zostawił kartkę. Dziękujemy za to, że nas rozśmieszałeś, nawet wtedy, gdy sam chciałeś płakać. Historia Jacka Wójcika to nie tylko opowieść o sławie, miłości i tragedii. To lustro, w którym odbija się prawda o świecie artystów, o blasku, który oślepia i o bólu, który często ukryty jest za uśmiechem. I może właśnie dlatego jego odejście tak boli. Bo Jacek Wójcik nie był jedynie aktorem, był każdym z nas, który choć raz w życiu uśmiechał się, by ukryć łzy. Po jego śmierci kraj nie mógł się otrząsnąć. Przez kolejne dni telewizje emitowały archiwalne wywiady, w których Jacek śmiał się, żartował, mówił o marzeniach i planach. Każde słowo, każde spojrzenie nabierało teraz innego znaczenia. Ludzie zaczęli dostrzegać w jego oczach to, czego wcześniej nie widzieli. Zmęczenie, melancholię, może nawet prośbę o zrozumienie. Internet zalała fala wspomnień i nagrań. Fani tworzyli kompilacje jego scen, pisali: on zawsze dawał nam radość, a my nie zauważyliśmy, że sam jej potrzebował. To zdanie powtarzało się wszędzie jak echo, które niosło w sobie żal, wyrzut sumienia i miłość. W teatrze, gdzie występował przez ponad dwie dekady, zorganizowano wieczór pamięci. Scena, na której tak często stał, była pogrążona w półmroku. Na środku postawiono jedno krzesło, a na nim jego zdjęcie. Z głośników popłynął cichy dźwięk jego głosu z nagrania sprzed lat. Największą nagrodą aktora jest cisza po oklaskach. Publiczność nie mogła powstrzymać łez. To nie był tylko hołd, to była spowiedź zbiorowa, wspólne pożegnanie z człowiekiem, który przez lata był obecny w domach milionów Polaków. Z czasem zaczęły wypływać nowe informacje o jego ostatnich tygodniach. Znajomi opowiadali, że Jacek coraz częściej rozmawiał o przemijaniu, o sensie życia, o tym, że człowiek nigdy nie zna chwili, w której zagra swoją ostatnią scenę. W jednym z maili do przyjaciela napisał: może sztuka to tylko sposób, żeby powiedzieć światu: spójrz, byłem tu.
Te słowa nabrały dramatycznego znaczenia, gdy stały się jego niemym epitafium. W miarę jak emocje opadały, rosło zainteresowanie jego notatnikiem. Dziennikarze, powołując się na źródła z kręgu rodziny, twierdzili, że znalazły się tam krótkie fragmenty dialogów, pomysły na nowy spektakl, a także refleksje o samotności. Jeden z wpisów brzmiał: Życie artysty to rozmowa z ciszą, a kiedy cisza odpowiada, wiesz, że to koniec. To zdanie wstrząsnęło wszystkimi, którzy je przeczytali. Czy był to tylko artystyczny zapis, czy przeczucie nadchodzącego końca? W miastach całej Polski zaczęły powstawać murale z jego wizerunkiem. Największy pojawił się w centrum Warszawy. Przedstawiał Jacka siedzącego na teatralnym krześle z lekko uniesioną głową i zamyślonym spojrzeniem. Pod obrazem widniał napis: Dla tych, którzy potrafią śmiać się przez łzy. To zdanie stało się symbolem jego życia i śmierci, a zarazem przypomnieniem o kruchości wszystkiego, co ludzkie. Jego odejście poruszyło również środowisko artystyczne. Aktorzy, reżyserzy, muzycy i dziennikarze zaczęli mówić otwarcie o tym, jak trudno jest żyć w świecie, który wymaga uśmiechu nawet wtedy, gdy w środku panuje mrok. W jednym z programów telewizyjnych przyjaciółka Jacka powiedziała: On był lustrem nas wszystkich, w nim widzieliśmy to, czego nie chcemy widzieć u siebie. Zmęczenie, samotność, potrzebę bycia kochanym. Kilka tygodni po pogrzebie w warszawskim teatrze zorganizowano specjalne przedstawienie ku jego pamięci. Na scenie wystąpili jego dawni współpracownicy, recytując fragmenty tekstów, które Jacek grał przez lata. W pewnym momencie światła zgasły, a na ekranie pojawił się film. Nagranie, w którym Jacek mówił do kamery: Jeśli kiedykolwiek mnie zapomnicie, zajrzyjcie do teatru, tam będę, między ciszą a światłem. Sala wstała, a cisza, która zapadła, była bardziej wymowna niż tysiąc słów. To właśnie wtedy Polska zrozumiała, że Jacek Wójcik nie odszedł naprawdę. On po prostu zmienił scenę. Jego twarz pozostała w pamięci, jego głos w nagraniach, jego dusza w emocjach, które wzbudzał. Dla jednych był bohaterem codzienności, dla innych artystą pełnym tajemnic. Ale dla wszystkich człowiekiem, który przypomniał, że sława nie chroni przed samotnością, a śmiech bywa tylko maską bólu. Z biegiem miesięcy jego nazwisko zaczęło funkcjonować jak symbol. Mówiło się o nim w szkołach teatralnych, w programach kulturalnych, w rozmowach przy kawie. Ludzie cytowali jego słowa, powtarzali gesty z jego ról, odnajdywali w jego postaciach siebie. W internecie powstały strony i fora poświęcone jego pamięci. Jedna z użytkowniczek napisała: Nie znałam go, ale kiedy odszedł, poczułam, jakby ktoś zabrał cząstkę mojego dzieciństwa. Jacek Wójcik stał się nie tylko postacią, lecz legendą, symbolem świata, w którym sztuka spotyka się z bólem, a pasja z samotnością. Jego życie i śmierć przypominają, że za każdym artystą stoi człowiek, który czuje, cierpi i tęskni. I choć nie ma go już wśród nas, to jego obecność wciąż trwa. W każdym śmiechu, w każdej łzie, w każdym wspomnieniu, które przywołuje jego imię szeptem, jak modlitwę. Jego historia nie kończy się wraz z ciszą po ostatnim oklasku. Kilka tygodni po jego śmierci do mediów zaczęły docierać informacje, które zmieniły sposób, w jaki Polacy patrzyli na Jacka Wójcika. Okazało się, że jeszcze przed tragedią pracował nad nowym projektem, filmem autobiograficznym, w którym chciał opowiedzieć o kulisach życia aktora, o presji, o lękach, o świecie, w którym każdy uśmiech kosztuje więcej niż można sobie wyobrazić. Scenariusz nigdy nie został ukończony. W jego laptopie odnaleziono folder o nazwie Ostatni Akt. W środku znajdowało się kilka stron tekstu, w tym jedno zdanie, które brzmiało jak przesłanie: Nie opowiadajcie o moim końcu jako tragedii. To tylko ostatni rozdział długiej historii o miłości do ludzi. To odkrycie wstrząsnęło wszystkimi. Nagle jego śmierć przestała być tylko dramatem, stała się częścią opowieści, którą sam chciał dokończyć. Widzowie zaczęli postrzegać go nie jako ofiarę, ale jako artystę, który do końca pozostał wierny swojemu przesłaniu. Być może dlatego jego legenda wciąż rośnie, a wspomnienia o nim wciąż poruszają tych, którzy nawet nigdy go nie poznali. Dziś mówi się o nim nie tylko w kontekście aktorstwa, ale też jako o symbolu prawdy i odwagi. Szkoły teatralne cytują jego słowa, stacje telewizyjne wznawiają jego filmy, a fundacje artystyczne planują nagrodę jego imienia dla młodych aktorów, którzy potrafią łączyć talent z wrażliwością. Jego grób na Powązkach stał się miejscem pielgrzymek fanów. Codziennie ktoś zostawia tam bilet teatralny, kwiat, list lub po prostu chwilę ciszy. Ale pewna informacja, która wypłynęła niedawno, znów poruszyła opinię publiczną. Według osoby z bliskiego otoczenia Jacka, wśród